No cześć skorpionki, cześć kochani. Robimy wasze czytanko na maj. Dobra? No, zaraz się tutaj dowiemy, wszystko się dowiemy. I słuchajcie, najpierw zrobimy, co jest najlepszego do osiągnięcia w maju, czyli zaczynamy od dobrych rzeczy, od pozytywów, dobrze? Później zrobimy związki, miłość oraz pracę. No a potem oczywiście wy z każdym znakiem zodiaku. No zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Skorpionku. Co jest najlepszego do osiągnięcia w maju? Uwolnienie, odblokowanie, pasja. Jej! Dobra, dwie rzeczy wam powiem. Po pierwsze, to może być dosłownie, ktoś was odblokuje, czy wy kogoś odblokujecie, jakaś blokada runie, będą seksiki, będzie pasja, tyle. I to może być takie dosłowne, ale być może słucha mnie skorpion, który czuje się przyblokowany w pracy. Albo skorpion, który ma jakieś kreatywne przedsięwzięcia, nie wiem, pisze książkę albo coś tam innego tworzy i czuje się lekko przyblokowany dzisiaj, albo czuł się w kwietniu, no to spokojna głowa, w maju już tego problemu nie będzie. Bardzo, bardzo dużo pasji, kreatywności, motywacji, energia. To może być też takie odblokowanie energetyczne po prostu w ciele. Czyli jeżeli byłoby jakieś przemęczenie, a może jakaś choroba, no co by to nie było, no to jest odblokowanie. Oj, będzie się wam to podobało, kochani, będzie. No, zobaczmy, co jeszcze, dobra. Zobaczmy. Co jeszcze, co jeszcze? Pokonanie każdej przeszkody, droga do sukcesu. Jest pokazany trud. Niektórzy, jak będą robili tą drogę do sukcesu, to ja nie wiem, co wy to tam robicie, ale to są takie rzeczy, mówię, albo pasjonujące. Teoretycznie mówię, to może być związkowe, romantyczne, seksualne, to może być coś takiego, ale to mi się też z pracą kojarzy lub z tworzeniem, albo z jakimiś talentami, więc droga do sukcesu. Ja wam powiem tak, ta droga nie jest super prosta. Ona może być kręta, mogą być nawet i kłody pod nogami, dziury, nie wiem, schody, nie wiadomo jakie. Ale i tak dacie radę.
Macie pokazane skupienie na tym, na czym powinniście się skupić w maju. Tak jakbyście naprawdę doskonale wiedzieli. Słuchajcie, to jest na takiej zasadzie. Mam w maju zrobić to. Mam taki plan, mam taki cel, czy to w związkach, czy to w zdrowiu, czy to w pracy, czy jakieś tam kreatywne rzeczy. Mam to zrobić, więc żadne inne głupoty nie będą mi zaprzątać głowy. No, dobra, dobra. A jeszcze jedna rzecz. Jeżeli słucha mnie skorpion, który nie zaczął jeszcze jakiegoś przedsięwzięcia, ale myślał od dłuższego czasu, planował, rozważał, sprawdzał różne możliwości, to maj to już jest koniec tego sprawdzania, szukania, planowania, a zaczyna się prawdziwe działanie. Bardzo dobre karty. Bardzo. Miśki. No weźcie, przestańcie. Naprawdę super. Tak jak to właśnie skorpion, mój ukochany księżyc, umie. I teraz tak. Zdrowie jest? Jest. Miłość jest? Jest. Jaka by to nie była, jeżeli mówię do singla, no co, możecie robić rzeczy, no to umówmy się, seksiki tutaj też są możliwe dla co po niektórych, ale jaka może być miłość? Matki do dziecka, dziecka do matki, do przyjaciółki, przyjaciela. To może być inny rodzaj miłości, ale jest miłość, wielka miłość, poczucie sukcesu. Jest też pokazany sukces matki. Albo wy jesteście tą matką, albo wasza matka ma jakiś sukces. Albo jest to duma matki, czyli matka może być dumna z dziecka, które ma sukces. Jak wam pasuje, tak to weźcie. Ale to jest super energia. Tyle, nic więcej nie mówię. To jest też energia zdrowia i kreatywności. Jeżeli gdzieś byłby jakiś skorpion, który przyszedłby i powiedziałby: Ewa, ja od pół roku nie planuję, tylko próbuję, no albo planuję, bo tam jakieś planowanie było. Ja planuję zajść w ciążę. Planujemy z mężem czy z partnerem zajść w ciążę. Czy się to uda? No, się nie zdziwcie, jak się uda w tym miesiącu. Się nie zdziwcie, misiaczki. No, także wiecie. Oczywiście, żeby tu nie było zaraz, że wszyscy inni się złapią za głowę, bo nie chcą. To nie jest pokazane jako niechciana energia, więc jeżeli nie macie takich planów i balibyście się ciąży, to to nie było do was, to co powiedziałam teraz. Dobra, lecimy dalej. Teraz, kochani, miłość i związki. Miłość, relacje. Dobra.
No, zaczęliście, kurczę, z grubej rury, ale zobaczmy, co się tutaj jeszcze pokaże. Jak będą jakieś problematyczne rzeczy, to sobie będziemy z tym oczywiście na spokojnie tutaj radzić. Dobra, ten dziwny chłop wychodził mi również u wagi. Co to dla was oznacza? Czekajcie, co to może dla was oznaczać? No, jest jakaś część skorpionów, które są wedyjską wagą. No to jest większość skorpionów, które mnie słuchają teraz, które są wedyjską wagą. No więc teoretycznie moglibyście iść też na wagę i posłuchać, co ja tam do nich mówiłam. Ale ta osoba, no ja robię teraz na związki, na miłość i związki, nie na pracę, więc no ja się nie spodziewam, że to jest czyjś szef, tylko bardziej bym powiedziała, że to jest mąż, partner, były mąż, ojciec lub teść. Coś jest z chłopem nie tak. No i teraz co może być nie tak z chłopem? Może być chory? Może. Może być wredny, podły, despotyczny, okropny, nie chcecie z nim być? No może. No to się nie polepsza, jeżeli taki jest. Może być wycofany, bo jest zapracowany i jest nieobecny, bo na przykład ma dużo pracy? Może. Czy to oznacza zły związek? Nie. Ale chłopisko nieobecne mogłoby być. Ale co to jeszcze może być? To może być jeszcze roszczenie. Nie wiem, czemu teraz miałam w głowie, że podatkowe. Jezusicku, nie podatkowe, finansowe. Przychodzi były chłop albo przychodzi jakiś tam, dobra, nie wiem kto, no jakiś człowiek, może jakiś członek rodziny, czy tam, nie wiem, jakiś człowiek. Przychodzi i coś, i czegoś, wyciąga rękę po coś, czegoś żąda. No. Jakichś pieniędzy albo uregulowania jakichś na przykład dokumentów finansowych, czy tam jakieś tam, nie wiem, podziały majątku, czy cholera wie co. No jeżeli ktoś coś takiego ma, no rany bościu, no to jest bardzo specyficzne. Ale jeżeli ta osoba w waszym życiu jest pozytywna, to coś z nią jest nie tak. Może jest chłopisko chore najzwyczajniej w świecie. A może między wami i waszym człowiekiem jest dobrze, ale ojciec jednego z was jest chory w tym miesiącu. Też może być. Także spokojnie. Jakieś, no, to coś, co tu jest pokazane w tej energii, może wpływać na was tak, że wy się na przykład nie skupiacie na waszej własnej relacji, tylko na innych sprawach. Może być też coś takiego, że w dobrej relacji na przykład przychodzi mąż do domu i mówi: słuchaj, mam problemy w pracy. Albo chcę odejść z pracy, albo w firmie jakiś chłop mnie wkurza. No, nie wiem, czy by to miało aż taki wpływ na was, ale jeżeli jest to możliwe, no to tak. Dobra.
Nie, to są bardziej relacje z negatywnym człowiekiem. Albo ten człowiek jest chory, albo ten człowiek jest bardzo, bardzo zamknięty. W porywach to nawet i ma wredny charakter i chciałby coś komuś zabrać, albo nie chce czegoś komuś dać. Przykładowo osoby się rozstają, rozwodzą i chłopisko, nie wiem, zabiera wszystko, nawet to, co nie należy do niego. Także no nie wiem, co byście to mieli. No, jeżeli macie dobrą relację, to ja bym stawiała na czyjąś chorobę. I wcale nie musi to być choroba męża, partnera, to może być choroba czyjegoś ojca. Bo to może być nawet jeszcze starszy człowiek. Jeżeli ja bym mówiła do singla, słuchajcie, albo macie jakieś porachunki z kimś, z jakimś mężczyzną, nie wiem, może to jest jakiś były, no porachunki. Uważajcie, bo człowiek ma pokazany wredny charakter i jest pokazany fałsz koło tego człowieka, ale jednocześnie nie bójcie się, bo jest pokazane, że się nie trzeba bać. Także spokojnie, wszystko będzie dobrze z wami. Ale jeżeli jest możliwość, że jest jakaś wredna chłopina na horyzoncie, no to się uaktywnia w tym miesiącu. Jeżeli jest jakieś singlątko, które byłoby podrywane przez jakiegoś zajętego faceta albo przez jakiegoś niestabilnego emocjonalnie człowieka, no nie wiem co tam jeszcze, przez kogoś w pracy, to uważajcie, po prostu uważajcie, tylko tyle mówię. Bo ja nie mam wrażenia, że dobre rzeczy od tego człowieka będą szły w maju. Jednocześnie nie mam wrażenia, że was ktoś zrani, bo wy macie pokazane, ja już jestem ponad to. Być może ten człowiek już was za dużo razy ranił i wy po prostu macie już taką olewkę, że tak brzydko powiem. W sensie wzruszacie ramionami, nie rusza was to. On się miota, kłamie, oszukuje, nie wiem, szpije, próbuje, szpile, co ja powiedziałam? Szpile próbuje wbijać, a wy niewzruszeni stoicie i wzruszacie ramionami. Także kochani, spokojnie, spokojnie. No. Kochani, ja nie lubię mówić na tematy zdrowotne i bardzo tego unikam. Ja nawet wam nie mogę powiedzieć, dlaczego tego unikam, bo jakbym zaczęła mówić, dlaczego unikam, to wtedy już bym powiedziała za dużo. Ja wam powiem tylko tyle. Karty pokazują prawdę, a no właśnie, jakieś niektóre osoby tej prawdy mogą nie mówić, prawda? No w każdym razie, posłuchajcie, ja powiem bardzo, bardzo w skrócie w jednym zdaniu. Jeżeli jest zaplanowany jakiś, nie, może nie, że zabieg, ale jakaś terapia, ja mam tylko jedno zdanie do powiedzenia. Druga, to nawet nie jest zdanie, tylko dwa słowa. Druga opinia.
Poszukajcie jakiejś jeszcze osoby, która da wam jeszcze jakąś drugą opinię. Nic więcej nie mówię. Dobra? Bo mówię, nie chcę się wypowiadać. Ja mówię tylko słowa druga opinia. Tyle. Tyle. No dobrze. Czy coś jeszcze tutaj do dodania byśmy mieli? Macie bardzo dużo siły, stanowczości i odwagi. Macie dwie karty odwagi, czy singlątko, czy nie singlątko. Jest pokazana również podjęta dobra decyzja. Singlątko mogłoby podejmować decyzję o oczyszczeniu się z przeszłości, w sensie nie dam się więcej ranić, nie wracaj do mnie, nie przyjmę cię, daj mi już spokój święty, nie myślę o tobie, uwalniam się, pokazuję ci, że świetnie sobie radzę bez ciebie, więc to jest jedna rzecz. A człowiek w relacji, no jeżeli to byłaby negatywna relacja, to kto wie, być może ktoś tutaj, no nie chcę powiedzieć, że walnie ręką w ten, jak się nazywa, w stół, bo to może to nie musi być coś takiego, ale no pokaże swoją stanowczość. Pokaże osoba swoją stanowczość. Nie mam takich konkretnych kart, które by mówiły tutaj, w tym kawałku czytania na temat jakichś tam randek czy czegoś, ale pamiętajcie, co macie najlepsze do osiągnięcia, także singlaczki, zresztą nie tylko singlaczki, jeżeli macie człowieka i macie dobrą relację i to, co teraz powiedziałam, nie było dla was, bierzcie to, co jest najlepsze do osiągnięcia, róbcie rzeczy i tyle. W ogóle się nie przejmować tym, co tu wyszło. To jest dla jakiejś grupy skorpionów. Ale nie dla każdego, dobra? No dobrze. To co? Patrzymy pracę teraz, znaczy na pracę. Patrzymy na pyra. Uhuhu. No, nie powiem, nie powiem. Nie wiem, co to jest. <laughs> Miśki, dobra, wymieniam. Nowa praca, nowe studia, nowy dokument, na przykład jakiś kontrakt. Kony, ty, ry, a, k, t. Fajny. Nowy kierunek. Stworzenie jakiegoś dzieła. Jeżeli ktoś, jakiś skorpion, tworzył dzieło już od jakiegoś czasu, to kto wie, czy nie skończy tworzenia tego dzieła i będzie miał w ręce dzieło. Na przykład jest skorpion student, który pisał pracę magisterską i w tym miesiącu ją złoży. Będzie miał już napisaną. To jest tylko przykład oczywiście sytuacji, to nie musi być takie coś. Kontrakt, dokument, nowa praca, nowy projekt. Oj, co tam jeszcze? No nie wiem, nowe dzieło, ale to jest super karta, miśki, a idźcie miastem. Mówię wam, macie, kurczę, naprawdę bardzo obiecujące, bardzo obiecujące karty. Niczego się nie bójcie, błagam. Pewnie się nie boicie, bo wy jesteście skorpiony, ale Ale się nie bójcie. No. Jeżeli baliście się czegoś, to przestaniecie się bać. Czegoś... O Jezu, jakie wy macie dobre karty. Bardzo możliwe, że ja mówię do jakiejś grupy skorpionów, studentów, uczniów. Jeżeli jakiś skorpion jest maturzystą, błagam uczyć się, żeby nie było, że Ewusia powiedziała, że dobrze pójdzie, to się już nie muszę uczyć. Nie, takich jaj nie robimy, dobra? Idziemy się uczyć, spędzamy dużo czasu na nauce. Powiem wam tylko, energia jest doskonała dla ludzi, którzy robiliby, czy braliby, nie brali, tylko jak to się mówi, po angielsku się mówi take an exam, robiliby egzaminy, podchodziliby do egzaminów. Jezu, sicku, już człowiek zapomniał, jak się gada. Podchodziliby do egzaminów ludzie, dobra energia. To jest również dobra energia dla ludzi, którzy chodzą na staże, uczą się czegoś, robią jakieś rzeczy, które są rozwojowe, rozwijają własny biznes, ale również ludzie, którzy już są na szczycie i robią po prostu coś, co wymaga jakiegoś rozwoju i nakładu pracy. To jest rewelacyjna energia. Tyle, nic więcej nie mówię. Naprawdę, absolutnie niczego się nie bać. Jesteście nieustraszeni w tym miesiącu. O Jezu, uwielbiam takie karty. Po prostu uwielbiam, jak są takie dobre karty. Wiadomo, że nie zawsze są, bo różnie to w życiu bywa, prawda? Ale ja się cieszę, jak są takie. Dobra, no to co, misiaczki? Wy z każdym znakiem zodiaku. Skorpion z każdym znakiem. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rychy. Dobra. Dobra. No, zobaczmy. No więc tak. Jeżeli macie baranka, nie wiem, dziwna energia z barankiem, dziwna. Jeżeli macie zgodną relację, to się nie możecie być może dogadać na temat jakiejś nieruchomości, prezentu, wydatku, załatwiania czegoś, jakiegoś zamieszkania razem, tak jakbyście się mogli nie dogadać. Ale jeżeli ta relacja nie jest stabilna lub jeżeli się skończyła, no to bardziej bym powiedziała, że takie coraz bardziej rzeczywiście oddalanie się, oddalanie, niż że jakieś powroty by tu były. Raczej bym chyba sobie dała wtedy spokój. Z bykiem macie pokazane, wprost przeciwnie, macie dogadywanie się pokazane.
Jest jakaś rozmowa, być może ktoś komuś coś tłumaczy, niektórzy próbują coś naprawiać, co się kiedyś zepsuło, a jeżeli się nic nie zepsuło, to bez lęku, bez bólu, bez cierpienia, bezproblemowo rozmowa, załatwianie, organizowanie, planowanie, nawet nie wiem, czy nie jakaś wycieczka lub spotkanko. Ale fajne, fajne karty. Jeżeli moje misiątko, skorpioniątko ma bliźnięte, co to jest? Wiecie co? Pierwsze, co mi przychodzi do głowy z bliźniętami, bratnia dusza utracona, ale nadal silne powiązanie. Drugie, co mi przychodzi do głowy, to jest związek istniejący i silna więź, że nie mogę od ciebie odejść, czy nie potrafię od ciebie odejść, bo jesteśmy związani, ale nasza miłość gdzieś już tak trochę, no, nie chcę powiedzieć odeszła, ale usycha. Usycha, no. Uważajcie jeszcze na trójkąty. Czyli wy bliźnięta i osoba trzecia. Tylko mówię, uważajcie. Uważajcie też na osobę spod znaku bliźniąt, która płacze po kimś innym, no bo wtedy się na was nie skupia. Jeżeli macie osobę spod znaku raka, kochani, tu bym uważała na zdrowie, bo tu jakieś coś mogłoby kogoś gdzieś tam wziąć, no być może tą osobę spod znaku raka. Jest też pokazane, że może być coś niespodziewanego, coś, co jest związane z tym, że ktoś się z czegoś jeszcze nie wyleczył i to może chodzić o byłą relację albo wy z siebie nawzajem się jeszcze nie wyleczyliście. Jeżeli macie osobę spod znaku lwa, podejrzliwość, brak zaufania i jakaś zależność. Poczucie zależności, uzależnienie. Ewentualnie osoba, która nie jest wolna, nie jest wolna i ktoś nie ufa komuś tutaj. Ale chyba ma rację. Z panną spotkanie, imprezka, pieniądze, zrządzenie losu, szczęście, optymizm, celebrowanie czegoś, pojednanie. Jezusicku. Dobre. Z panna waga. Z wagą mamy pokazane osamotnienie. Nie, dobra, źle powiedziałam. To nie jest osamotnienie, to jest jakaś forma izolacji, ale to nie jest izolacja przymusowa. To jest raczej, że ktoś sam się izoluje. Nie, że ktoś go zmusił, bo ktoś kogoś porzucił, tylko sam człowiek tak jakby nabiera dystansu, dlatego że musi coś przemyśleć. Jest też pokazana jakaś osoba, która mogłaby iść na terapię i rozważać uwolnienie się z jakiejś relacji. Z Skorpion, no Jezu, zapomniałam, że teraz wy, czyli skorpion ze skorpionem. Mamy pokazaną niestety niezbyt stabilną relację i być może poczucie, czy brak poczucia bezpieczeństwa. Czy to może oznaczać, że ktoś próbuje uciec z tej relacji? Być może. Czy ucieknie? Nie wiem. Nie wiem, czy ucieknie. Ktoś może o tym myśleć. Może się na to przygotowywać. Czy ucieknie? Ja nie mam tego pokazane. Ale tak jakby już coś tutaj było niezbyt stabilne. Ze strzelcem to już w ogóle dziwne, dlatego że tak jakby się coś miało zakończyć, albo tak jakby pomiędzy wami i strzelcem przyszedł problem w postaci choroby jeszcze trzeciej osoby. Na przykład jednego z was ojciec mógłby zachorować, albo jakaś inna osoba z rodziny. Czyli coś takiego lekko problematycznego między wami by się mogło pojawić, nawet jeżeli macie dobrą relację. Jeżeli macie złą relację, no to bardziej bym powiedziała, że to idzie w kierunku całkowitego odejścia niż w kierunku pojednania. Jeżeli macie koziorożca, czekanie i manifestacja. Czekam na ciebie i manifestuję, wróć do mnie, och, wróć do mnie. Jeżeli macie wodnika, no to tutaj jest pokazana walka i wygrana. Walczę o coś i wygrywam. Potrzeba wygranej, walka, walka o ten związek, czy rywalizacja z kimś innym o względy kogoś innego. Bo też może takie coś być. Na pewno jest pokazane poczucie wygranej w tej relacji. Albo w tej sytuacji po prostu. Z rybami dziwnie, bo jest pokazane, że coś ktoś powie, coś ktoś wyzna. Jest pokazane dużo pasji, bardzo dużo pasji, takie pragnienie jakieś, ale dlaczego ktoś coś musi wyznać? Bo tak wygląda, jakby ktoś coś ukrywał do tej pory, a teraz wyznaje, mówi prawdę, albo coś się po prostu okaże. No dobrze. I kochani, karta, jak się nazywa? Karta tej, no, co osoba chciałaby wam powiedzieć, albo co o was myśli. Chowam się za rzeczami materialnymi. Jakaś osoba do was mówi, chowam się za rzeczami materialnymi. Czyli jakieś zamknięcie na miłość, zamknięcie na związki być może u tej osoby by było. Dobra, kochani, sprawdzajcie ascendenty księżyce, sprawdzajcie wedyjskie znaki, tak samo jak i zachodnie. Piszcie komentarze, tam lajki, suby, te sprawy, no to wiadomo. I misiaczki, widzimy się niedługo. A na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa.